Damian, podsumuj dzisiejsze spotkanie, wysoko przegrane, ale mieliście tam swoje momenty.
Mieliśmy, myślę, że pierwsza tercja jak najbardziej na plus. Udało się wyciągnąć wynik jeden jeden. Później, no, jak zawsze ostatnimi czasy, jakieś osłabienia, no i niestety lawinowo poszło. Można powiedzieć, że w ostatnich kilku, kilkunastu meczach jakby zdarza nam się to praktycznie co mecz, więc no nic nowego.
Na plus chyba ta bramka zdobyta, bo w ostatnich spotkaniach brakowało tego.
Dokładnie, czekaliśmy, ostatnio nawet chyba sprawdzaliśmy od dwudziestego siódmego października, więc praktycznie miesiąc bez gola, no to ja jeszcze się z czymś takim nie spotkałem, no ale tyle dobrze, że się udało właśnie tą bramkę strzelić, przynajmniej tą jedną, no i przerwać tą fatalną pasę.
Czy trudno się zamotywować do tych kolejnych spotkań?
Na pewno, na pewno trudno, no bo już gramy tak pewnie od, od dwóch miesięcy. Raczej takich szerszych perspektyw na zwycięstwa no, no nie widzimy. No ale no robimy co możemy, staramy się jeszcze podtrzymać tak naprawdę ten klub ile możemy. No i no jest ciężko, no ale wszyscy widzą, jak jest.
Ta trudna sytuacja chyba się cały czas gdzieś odbija, nie na wyniku.
Cały czas, można powiedzieć nawet, że nie tylko na wyniku, ale no, no codziennie, codziennie się na nas odbija. No i, i tutaj chwała dla chłopaków, że, no, że jeszcze to ciągniemy tak naprawdę.
W szatni troszkę taka pewnie grobowa atmosfera, nie? Po takich ciągłych porażkach ze sobą.
Grobo, grobowa, ale muszę też przyznać, że w Podhalu w szatni zawsze była świetna atmosfera, więc, więc nawet tego odro, odrobinę tych pozytywów jeszcze gdzieś tam jest.
Czy jako ten doświadczony zawodnik gdzieś stara się motywować kolegów?
Staram się, staram, aczkolwiek no, tak jak mówię, ciężko, ciężko o motywację y, tych młodszych kolegów, jak, jak no wszyscy widzimy, jaka jest sytuacja, nie? Także no, co mogę więcej powiedzieć? Bardzo jest ciężko, no ale jedziemy dalej, miejmy nadzieję, że to w, za kilka miesięcy może się, może coś pójdzie do przodu.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.